Jeszcze po prostu poradzić sobie z zapychaniem się tych linii, można po prostu zbudować skrzynię z tym podajnikiem selektywnym, czyli filtrującym, do których po prostu będą ściągane te surowce, po prostu, których mamy, które są w nadmiarze. Dla przykładu tu tak zrobimy. Jeden podajnik. No, buduj się, buduj. <clears throat> Jest podajnik i w tym podajniku będę dla przykładu rudę, rudę miedzi ściągać, ponieważ jej jeździ tu bardzo dużo. I tu będzie ruda miedzi. Można obok tego po prostu zbudować taki zwykły, ten wolny, ten taki żółty, który będzie powoli to wszystko wyładowywać. Dzięki temu po prostu zawsze będzie jakieś miejsce i nie będzie po prostu sytuacji, że on po prostu wszystko, co można, ściągnie i nie wejdzie to z powrotem na linię. No, to czas zabrać się za produkcję kolejnych rzeczy. Kolejna rzecz, która będzie potrzebna, to układy scalone. Tych układów elektronicznych będzie cała masa potrzebna. W takim wypadku do ich produkcji wymagany jest, wymagana jest żelazna płytka oraz miedziany drut. To jeden podajnik będzie ładował te elementy, które są potrzebne z tej linii, natomiast tutaj płytki także będą tędy wędrować. No w tym momencie przyda nam się ten długi podajnik, tylko niestety brakuje w nim płytek. Mamy, akurat na jednego mi wystarczy. I ten drugi będzie pobierać z tej drugiej linii. Teraz będzie dobrze widać, jak to działa. Czego tu brakuje? Drutu. <clears throat> Nie produkuję drutu. Może inaczej, skasuję to w tej chwili. Mały to śmietnik zrobiłem, ale to za chwilę naprawimy. To teraz tak, jedna fabryczka będzie produkowała właśnie drut. Będzie tutaj ładowany. Drut produkuje się bardzo prosto. Tu jest drut, ponieważ wystarczy miedziana płytka. To tak, tutaj już mamy to rozwiązane. Jeszcze problem z prądem. I tutaj też brakuje.
To tu z dwóch linii po prostu, żeby mogło ściągać. Ten podajnik będzie ściągać z tej, a ten z tej drugiej. I to, co zostanie tutaj wyprodukowane, znowu by nie było tych przestoi. By nie było przestojów, po prostu stawiamy skrzynkę. Przeładowujemy to, co zostanie wyprodukowane do skrzyni, a ze skrzyni do kolejnej fabryczki. To czy ja ją wbuduję? Nie, ponieważ nie mam surowców. Brakuje mi płytek. Płytki wystarczy klawiszem F. Po prostu ściągam sobie wszystko, co tu jeździ. Teraz będę mógł. Buduję ten automat produkcyjny niebieski, ponieważ on jest nieco lepszy. I za chwilę też będę tutaj też yy, te wymieniać na niebieskie. No, to się buduje. No i tutaj sobie walnę zasilanie. Ponieważ jakoś tak to postawiłem, że po prostu nie starcza do tego prądu. No i tak, tutaj teraz w tym momencie drugi. Tylko skasuję to. To było na próbę i tak zostało. To tak, tutaj jest drugi, druga fabryka, która będzie wykorzystywać te przewody, które tutaj wchodzą, by produkować układy. Układy wymagają płytek oraz miedzianego drutu, a to oznacza, że muszę doprodukować jeszcze podajniki, <clears throat> by ten drut po prostu móc produkować. Jeden podajnik tu, a drugi, drugi podajnik tu i będzie po prostu z tej drugiej linii ściągać. Za chwilę zacznie się produkcja. Czego mi tam brakuje? Płytki są. Do produkcji miedzianego drutu mi brakuje. Tylko czemu to nie chce ładować? O, to jest pytanie. Stawię go jeszcze raz. No i powiem po prostu, że nie mam pojęcia czemu. A, ponieważ muszę stąd odbierać towar. Dlatego to po prostu nie chciało działać. No tak, do skrzynki. Tutaj wystarczy zwykły podajnik, tam szybki podajnik bez różnicy. Produkuję sobie oba. No i tak, stąd po prostu będzie odbierane. Ten drut jest po prostu przerzucany i tutaj dopóki się to nie zapełni, to będzie tak po prostu na bieżąco przewalany. O ile po prostu jest zapotrzebowanie. Natomiast układy elektroniczne będą wrzucane tu, a stąd po prostu będę je przepakowywać. I tutaj za pomocą rozdzielacza będę znowu wprowadzać je na linię, ponieważ z tych układów scalonych będzie cała masa rzeczy korzystać. Cała masa fabryk, więc one po prostu mogą tu sobie spokojnie jeździć.
No, rozpoczęliśmy produkcję tego. To teraz czas na... No i widzę, że to na bieżąco schodzi. Czas na wynalazki. Ja skasowałem poprzednio te moje kopuły laboratorium. Zbuduję je teraz tutaj. Od razu mi się uruchomiło. No i teraz co z nimi? No, zrobię to jak zawsze po swojemu, czyli sposób, w którym, w który ja to zwykle obsługuję. I wygląda to tak. Tylko brakuje mi niestety transporterów. Jeszcze taśmociągi. I co ja mogę wynaleźć? No, chyba właśnie już czas na uzbrojenie. I będę kierował się w stronę wieżyczek laserowych, ponieważ zawsze ich używam. Tylko gdzie one tutaj są? Wieżyczki laserowe. Tu jest laserowe działo obronne. I ono wymaga przetwórstwa ropy naftowej i elektroniki. Elektronika już mam. Przetwórstwo ropy naftowej. No, to wymaga niestety nieco tych zielonych pakiecików. Ale trzeba będzie. Rozpocznij badania. To jest akurat jak dla mnie najlepsze rozwiązanie, więc w tym kierunku pójdę. I teraz muszę zacząć bawić się w produkcję zielonych w produkcję zielonych butelek naukowych. Ja ich sam chyba nie wytworzę. Wytworzę, tylko że potrzebuję płytek. To tak, te taśmociągi. Tutaj też robię taką pętlę. O, w ten sposób. I tylko że brakuje mi tego. Ja skasuję na razie ten transporter, ponieważ nie chcę za tymi płytkami latać. W sumie jeździ ich tu zatrzęsienie. Ach, trochę ukradłem. dwadzieścia sześć mogę wyprodukować. Widzę, że bardzo szybko się tworzą. I teraz tak, tutaj w odległości jednej kratki jeżdżą transportery. Na razie po prostu taką małą tylko linię zaopatrzeniową zbuduję.
O, nie w tą stronę. Dobra. No i teraz skrzynie. Raz, dwa, trzy, cztery skrzynie. Ponieważ w sumie będą cztery pakiety, cztery kolory pakietów. Ale do tego po prostu jeszcze dojdziemy. No to po prostu już z przyzwyczajenia już wszystko wbuduję. No i teraz jeszcze tutaj jeden. No i teraz po prostu, bo to było ładowane, to ja muszę stąd, tutaj, stąd, z tym podajnikiem selekcyjnym, czyli filtrującym, któremu brakuje prądu, już ma prąd, ładować wszystkie kolory buteleczek, które po prostu będą jeździć po tych transporterach. Już mamy. Wszystkie po prostu, jakie tu napotka na tej linii, zostaną po prostu załadowane i będą tutaj jeździć w kółko. I dalej, tutaj znowu selektywny i zwykły i szybki. Z tej strony będą budowane podajniki selekcyjne, czyli te filtrujące, które będą po kolei kolorami zbierać. Ten będzie zbierać czerwony. Ten tutaj będzie zbierać kolor zielony. To niech jeszcze do tego dojdzie. Jest. A tutaj będzie podajnik, no i teraz już te podajniki wolne. Ten będzie zbierać wszystko. Stąd będą wyładowywać, ilekroć coś tutaj wpadnie. Jeszcze prądu brakuje. No i jest, jeszcze te po prostu. Potrzebuję zasilić. Są. Więc w tym momencie może tutaj wrzucę to, co mam. Będzie widać, jak to działa. Hmm, zwyczajnie wszystkie te tutaj czerwone będą ładowane przez ten podajnik, który chce czerwone zbierać. Ten będzie zbierać zielone. Do tej skrzyni. W tej skrzyni będą gromadzić się czerwone pakiety naukowe, w tej zielone. I będą po prostu tak jeździć w kółko. Będą jeździć w kółko, dopóki tutaj będzie miejsce. Jeżeli ja to na chwilę odblokuję i odblokuję to też tutaj. O i one w końcu po prostu, jeśli będzie ich bardzo dużo, zaczną się tutaj gromadzić tak, że mm, może dojść po prostu do sytuacji, kiedy ten podajnik nie będzie mieć swojego koloru, by zebrać. Dlatego tu jest taki jeden malutki, który po prostu będzie to powoli ściągać, by tu zawsze był ruch. No i w tym prostu momencie będzie to po prostu tak w kółko toczyć. Tylko będzie potrzeba jeszcze tutaj zbudować y, ładowarki. Czyli jeden tu i jeden podajnik pod spodem.
Tylko jak zawsze problem z zasilaniem. No i jest, po prostu będą doładowywać, tylko teraz brakuje tych zielonych. No teraz, mm, gdzie mogę produkować zielone? Zielone będę mógł produkować w sumie gdziekolwiek, aby to wpadało tu. Dobra, jest już fabryczka. To ta fabryczka będzie tutaj po prostu zajmować się produkcją zielonych buteleczek. Tylko do zielonych buteleczek potrzebuję podajnika, którego nie mam jeszcze. I taśmociągu. Taśmociągi, mm, jeśli tutaj wyłączę, to będą jeździć i chyba tak zrobimy na razie. Nie zbiera już więcej. Wrzucimy mu to, co mamy. Taśmociągi. I trzeba będzie także tutaj zbudować ładowanie. Najlepiej do tych wszystkich fabryk nie budować tych szybkich podajników, bo on, ponieważ one powodują, że wszystko jest bardzo szybko ładowane. Lepiej jest budować te takie po prostu wolniejsze, ponieważ one powodują, że kilka fabryk będzie mogło pracować, ponieważ one nie są nazbyt szybkie, po prostu nie zbierają tego na bieżąco. No i jest zielony pakiet. I teraz tak, władowujemy. Mógłbym to co prawda tutaj pociągnąć, ale po prostu tak zrobić, po prostu było widać, jak to działa. Mm, I teraz jeszcze mieszalnik gdzieś jest. Tu jest rozdzielacz. Dobra, powstał. I ten rozdzielacz będzie zajmował się wprowadzeniem na linię tutaj wyprodukowane przeze mnie zielone buteleczki. Z tym, żeby produkować te zielone buteleczki, to ja jeszcze potrzebuję niestety, ale fabryki, która będzie produkować podajniki. Mam fabryczkę. I tu będę produkować podajniki. Proszę, podajnik. Podajnik wymaga właśnie tych elementów, czyli układy elektroniczne, które rozpocząłem budować. Wymaga także żelaznego koła zębatego, które gdzieś może sporadycznie <laughs> będzie tam jeździć. Więc do tego będę musiał jeszcze dojść. Gdzie jest... Tu jest podajnik.
Dobra, tutaj będzie ładować stąd. Tylko ciągle brakuje mu tych kół zębatych, bo płytki tu jeżdżą. A tam widać jeździ sobie koło zębate. Więc dobudujemy tu jeszcze podajnik z drugiej linii, która będzie ściągać surowce. To jako tako chodziło. No i widać, że już po prostu zaczęło to działać. Tak samo tutaj zrobimy drugi. No i jest, rozpoczęła się produkcja zielonych buteleczek. Dobrze mówię? Podajnik jeden. A tu czego brakuje? Tych kół zębatych. Tutaj jedzie jakieś kolejne. Tylko że ten pas stoi. No, ruszył się. Co jakiś czas tam coś tam się ruszy. No, za chwilę dojedzie i będzie po prostu widać. A, tu już zresztą pojechała. Dobra, to już nie będę czekać. Mam strasznie dużo węgla. No, zbiorę to po prostu, bo to nieco szybko poje- szybciej pojechało. Jest. Teraz po prostu będę, będzie widać, co się dzieje. No i pojechała ta zielona buteleczka. I zielona buteleczka będzie jeździć tutaj wokół. Aż do, yy, aż do laboratorium, które potrzebuje zielonej buteleczki. No i złapało buteleczkę i ruszyły wynalazki. To co jakiś czas będzie tu się produkować. Ja natomiast, jak widać, muszę zacząć produkować więcej i więcej tych elementów, czyli w tym wypadku będą to koła zębate, koła zębate, płytki, no praktycznie wszystko to, co, co mam, muszę po prostu przetwarzać. A tak po prostu skorzystam już z tego, co tu mam. Prądu brakuje. I tutaj będę produkować trybiki. I wyładowywać też muszę. Tylko ja to wolę robić tym wolnym podajnikiem, bo już po prostu tak się przyzwyczaiłem. Brakuje mi płytek. Właśnie z tymi płytkami będzie zawsze problem, ponieważ ich będzie przez całą, całą grę naprawdę masa potrzebna. Mogę po prostu także wykorzystywać od razu te trybiki i ładować je tutaj.
No, tu już mam po prostu produkcję zielonych buteleczek. O, tutaj brakuje zielonej, zaraz zielona dojedzie. Pstryk i jest. No po prostu tak będzie jeździć w kółko, dopóki te buteleczki są potrzebne. Pojechała po prostu, wtedy ta druga, to drugie laboratorium skorzysta. No, pstryk pojechał. Jak po prostu będzie tego nadmiar, że one nie będą potrzebować tego aż tyle, to to wszystko po prostu będzie się gromadzić w tych skrzyniach. Tak więc na razie tutaj to tyle. To się dalej będzie tu toczyć. No, tu widzę, jeden błąd popełniłem. Nie włączyłem słupa. Jest. A, tu by chciało wyładować, tylko to będzie problem. Będzie musiało trochę poczekać, nim zrobi się to wolne miejsce. No, ponieważ to inaczej się zablokuje. To można po prostu jeszcze zrobić taki patent, by od razu na miejsce te butelki wysyłać. Po prostu by to nie latało wokół. Tak zrobimy. Posłużymy się tym. Tylko czy to ma aż taki zasięg, by przejść pod, pod tym? Niestety nie jest za długie. W takim wypadku tędy to puścimy. No ale tutaj bocznym torem będzie wpadać. A stąd po prostu muszę wyładowywać na pas transmisyjny, który będzie tu. To nie w tą stronę go zrobiłem. Dobra, to po prostu czerwone buteleczki już będą produkowane. Będą od razu po prostu wrzucane na linię. Tak samo mógłbym zrobić z zielonymi. Otóż widać, że się zapycha. W takim wypadku, by to się nie zapychało, to tak samo po prostu zrobimy z tym. Ten podajnik będzie pobierać stąd i przerzucać po prostu tutaj przez drogę na, na drugą, drugą część. No i mam już zielone, mam już czerwone. Pasowało po prostu teraz zwiększyć tempo produkcji. Czego to wymaga? Płytek. Zapchany plecak. Ale płytki pozbieram.
Dwa potrzebuję. Dwa laboratoria będą tutaj obok postawione, a jeżeli później będę chciał dostawić ich większą ilość, to po prostu skasuję tą drogę i dobuduję ją, dobuduję te laboratoria tutaj w lewą stronę. Po prostu będzie takie mini, minimalnie większe koło i wtedy po prostu będę mógł szybciej pracować nad wynalazkami. Tylko też muszę tutaj jeszcze ładować cokolwiek. Dobrze jest nie ustawiać tu szybkich podajników, tylko te wolne, które tu postawiłem, by nie wybierało wszystkich, bo widać, jechały dwie, zebrało po jedno. By nie wybierało wszystkich buteleczek, po prostu by jednocześnie wiele laboratoriów pracowało. No i jest, dzięki temu po prostu w tym momencie przetwórstwo ropy naftowej będzie minimalnie, minimalnie szybciej się rozwijać. Wynajdywać. Trzy, cztery, nawet cztery zbudujemy. No, to tyle wystarczy. Do tych czterech teraz taśmociągi będą potrzebne. No widzę, że ta produkcja butelek to nawet dosyć dobrze idzie. Tylko ja tak ogólnie mam za mało tych tutaj fabryczek. Powinienem zbudować ich znacznie, znacznie więcej. Ale do tego jeszcze dojdę. Na razie po prostu staram się zwiększyć tempo produkcji, tempo wynalazków, by szybciej wynajdywać. Jest tutaj. No i tutaj widać, trzeba ten zawijas zrobić. Och, ciągle czegoś brakuje. Te początki gry są bardzo problematyczne. Zresztą dalej też nie będzie prosto. Ale jakoś to idzie, no. Tylko teraz jest problem właśnie, że nie jestem przygotowany na inwazję obcych. Gdyby chcieli mnie zaatakować, to po prostu nie mam się jak bronić. Ale gdy już po prostu postawię te wieżyczki i gdy będę mieć mm, czym się bronić, czyli po prostu kiedy będę mieć te działka laserowe, no wtedy sytuacja będzie wyglądała diametralnie inaczej. To jeszcze chwila, nim do tego dojdzie. Dobra, mam już cztery. No i teraz będzie dobrze widać, jak to będzie działać. Raz, dwa, trzy, cztery jeszcze do ładowania. Jeszcze trzeba będzie prąd tu podciągnąć.
Jest to teraz jeszcze prąd. Tylko miałem już niestety desek. O, znaczy nie desek, tylko pni. No, to sobie za chwilę drzewa zetnę. I teraz brakuje mi z kolei znowu płytek miedzianych. Dobra, już chyba dozbierałem wystarczającą ilość. No jest. Wow, to te cztery tak szybko pracują, że po prostu zużywają cały zapas. No. Jak widać, za mało ich produkuje. Pasowałoby zwiększyć produkcję. Czyli po prostu dobudować więcej tych fabryczek, a w nich to, co mam budować. Gdzie jest ten podajnik? A, plecak jest zawalony. Czego to mam? Mam tu dużo rudy miedzi. A gdzie jest miejsce wytapiania? O, tylko że to zawaliło się z węglem niestety. I tak się zdarza. No dobra, nie będę się z tym bawić, tylko po prostu postawię tu skrzynię, która pomieści więcej. I wrzucę sobie mm, nieco surowca. Dobra, pozbyłem się. Resztę mogę już zapchać węglem. A tutaj właduję po prostu bezpośrednio do pieca. Jeżeli po prostu chciałem rozładować to, co mam tutaj i <clears throat> by po prostu nie bawić się w szukanie miejsca, gdzie mógłbym to zrzucić, <clears throat> przepraszam, to można zrobić taki manewr, by po prostu postawić skrzynkę. Postawić cokolwiek, co jest w stanie z tej skrzynki wyładowywać. Jak zawsze prądu brakuje. I po prostu wrzucić do tej skrzynki wszystko to, co jest po prostu nam niepotrzebne.
A to z czasem zostanie po prostu wyładowane. Oczywiście, jeśli ten podajnik dopcha się do pustego miejsca, ale kiedyś się dopcha. Dobra, to się zaraz rozładuje. I dalej będzie można coś wynajdywać. No idzie, idzie te, ten wynalazek. A ja, jak mówiłem, muszę po prostu teraz zająć się automatem takim montażowym. Czyli po prostu zbudować więcej fabryczek. To, co głównie będzie potrzebne, jeśli chodzi o surowce, to trybiki, tfu, trybiki, płytki miedziane, płytki metalowe oraz okłady scalone, głównie i podajniki później jeszcze. Głównie to są te elementy, z których cała reszta jest tworzona i musimy zadbać o to, by produkować po prostu tego wystarczającą ilość. Więc na razie to tyle, a reszta w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.